For me. When I fall in love, all sparks will fly, lighting up the sky like the fireworks on the 4th of July. The city will ignite magic, wonder, thunder, striking through my heart. When I fall.
Okej, myślę, że już wszystko spakowałem. Najpotrzebniejsze rzeczy mamy. Dziewczynki sobie jak na razie pijecie mleczko, dobra. No i musimy się zbierać, bo tornado będzie już za niedługo, a więc musimy się szybko zbierać do Los Angeles. Miejmy nadzieję, że nie będzie dużo osób na tym lotnisku na poboczu miasta. Ale raczej wszyscy pojechali do tego drugiego, a więc powinno być ok. Okej, światło nam wywaliło, a więc są tylko te lampy, bo one są na baterię. Dobra, lepiej biec, żeby zdążyć, bo ten samolot będzie za jakieś, nie wiem, pół godziny, a musimy jeszcze, no, to musimy jeszcze pojechać do jakiegoś sklepu czy coś, bo nie mamy żadnych przekąsek ani nic. Dobra, które auto bierzemy? To jest za małe. To też. Myślę, że weźmiemy Range Rovera. Jest on największy, więc najwięcej rzeczy nam się tam zmieści. Okej, walizka się zmieściła. O, garaż się nie chce zamknąć. Dobra, to nic. I tak zaraz tu wrócimy. Okej, nic nie zapomniałem z dołu. Okej, nic. Wszystko mam, co potrzebowałem. Jeszcze jakieś dekoracje czy coś, no to po co mi to? Będziemy musieli jedynie za to dopłacać, a więc bierzemy tylko najpotrzebniejsze ubrania i najpotrzebniejsze rzeczy. Okej, bliźniaczki mają lusa, więc dobrze. Zamknijmy drzwi. Okej, następna torba.
Okej, torba i mamy już trochę miejsca, więc na szczęście się wszystko zmieści. Okej, a na górze nic nie zostało? Nie, nic. Czyli został nam ostatni bagaż jedynie. Jest to kosz z, nie wiem, z jakimiś ubraniami. Chyba dziewczynek, bo to są jakieś kolorowe. No nie wiem, pakowałem to wczoraj, od wczoraj, a więc nie za bardzo pamiętam. Okej, wezmę... A nie. Dobra, wezmę Lilę. Albo nie, bo ja umiem trochę gorzej od ciebie, Lila, chodzić. Więc wezmę Arię. Okej, możemy iść.
Chwila, poczekamy na Lila. Okej. Tutaj was jak na razie posadzę, bo muszę iść po wózek. Tak będzie bezpieczniej. Okej, mam. I możemy iść. Miejmy nadzieję, że wrócimy my do tego domu w całości. Miejmy nadzieję, że on będzie tutaj w ogóle, bo niedawno go kupiliśmy i szkoda by go bardzo było. No ale zostać tutaj raczej nie będziemy ryzykować, bo możliwe, że po prostu by się zawalił i no to nie jest za bezpieczne, więc musimy jechać. Okej, Lilusia już zapięta. Zamknijmy drzwi. Teraz ty, Aria. Okej, wózek tutaj gdzieś zostawię, bo on nam i tak nie jest potrzebny. Okej, włączmy na wszelki wypadek światła, bo bez świateł jest tak trochę niebezpiecznie. Ale ślisko. Dziewczynki, pora wstawać jesteśmy.
Okej, tutaj jest sucha, więc się... A ja nie poślizgniesz, więc tutaj cię mogę postawić. Tylko stój tam. O nie. Okej, wszystko okej. Musimy my już iść, bo zaraz będzie nasz samolot. O nie, nie poszliśmy do sklepu. A trudno, i tak nie zdążylibyśmy. Ledwo co zdążyliśmy, a więc no. Trochę daleko to jest od naszego domu. No bardzo daleko, więc chodźcie. Okej, mamy już wszystkie bilety. Możemy już iść na samolot. Okej, chodźmy. <gasps> Nasze bagaże! O nie, z tego stresu zapomniałem. Okej, dziewczynki, stójcie tam, uważajcie. Muszę iść po nasze bagaże, bo bez bagaży to raczej no, nie damy rady tam przeżyć. Okej, weźmy pierwszą walizkę. Okej, musimy ją tutaj postawić. Okej, tych ubrań tak bardzo nie potrzebujemy. To są jedynie jakieś... Nie wiem co to. A tu są jedynie jakieś koszulki bliźniaczek. Mamy w walizce jeszcze takich dużo, więc ich tak jakoś bardzo nie potrzebujemy. Więc damy bez nich radę. Okej, mam wszystko. Okej, dziewczynki, chodźcie.
Okej, chodźmy. Okej, pierwsze musi być kontrola bagażu. Okej. Okej, ja nic nie mam. Teraz wasza pora. Nie bójcie się, która pierwsza. Okej, Lila. Okej, wszystko okej. Teraz czas na ciebie, Aria. I też wszystko super, a więc możemy iść na samolot. Okej, jesteśmy. Okej, kupię wam jakiegoś donata czy coś i coś, żebyśmy coś zjedli, żebyśmy coś wypili, bo nic w domu nie jedliśmy, bo jest dosyć późno, a więc myślę, że coś wam zamówię. Tutaj zostawię torbę i idę wam coś kupić. Czekoladowe ich ulubione i dla mnie pumpkin spice latte. Proszę, donat. I wiem, że Aria woli cynamonki, a więc tobie kupiłem, Aria, cynamonkę. A dla siebie kupiłem pumpkin spice latte z nutą truskawki. O nie, zaraz nasz samolot. Dobra, dziewczynki, skończyłyście już jeść? Dobra, skończyłyście. Musimy iść szybko na samolot, bo inaczej się spóźnimy. Okej, chodźcie, szybko, szybko, szybko. To chyba brama druga. Okej, dziewczynki, idealnie zdążyliśmy. Mamy miejsca w klasie ekonomicznej. Chodźcie. A ja to nie tutaj.
Okej, chodźcie. I to jest tutaj. Wiem, to są tylko dwa miejsca, ale no, nie dałybyście rady wytrzymać same. Okej, a więc ja siądę tutaj, wy sobie usiądźcie przy oknie. Gdzie wy jesteście? Okej, Lila. A gdzie jest Aja? O, jest. O, startujemy! Dziewczynki już śpią, jesteśmy już w Los Angeles. Teraz jedziemy do naszego starego domu. Oh my god. Kiedyś mieszkaliśmy w Los Angeles w takim małym domu, ale postanowiliśmy się wyprowadzić. Ach, dobra. Chyba jeszcze pamiętam, gdzie to jest. Na szczęście jeszcze tego domu nie sprzedaliśmy, a więc będziemy mieli gdzie mieszkać. Okej, już robię kółko, a więc nie wiem, czy dobrze jadę, ale chyba tak. Chyba jesteśmy, to chyba jest nasz dom, nie jestem pewien. Dawno już tu nie byłem i wezmę klucze i zobaczymy. To ten, okej, dobra. Uff, jesteśmy. Położę tutaj klucze. I idę po dziewczynki. Muszę uważać, żeby ich nie obudzić, bo śpią.
Ta kołyska jest dla nich za mała, więc położę im. Uff, oh my god, jakie to było męczące. Teraz, o, tu jest, nie wiem, co to za pokój. Tu jest, o, tu jest mój. Ten był gościnny, ale tam będą spały bliźniaczki. Okej, zamknąłem auto. A teraz idę spać.
When I fall in love, all the sparks will fly, lighting up the sky like the fire.